Hejka, siora.
Hej, co chcesz?
Pożyczysz mi sukienkę albo jakiś dres?
Em, a po co ci?
Bo chcę zaimponować w szkole takiemu jednemu chłopakowi, ma na imię Jacek i ma czternaście lat. Tak mi koleżanka mówiła.
No okej, idź se wybrać. Jeśli chcesz, mogę ci pomóc. Chłopaki nie lubią dziewczyn, a w sukienkach, chociaż tak sądzę. Więc wybierz jakiś dres.
Okej, dzięki. I jak?
Wow, mega siostra. Chyba mu się spodoba.
Następnego dnia w szkole.
Wow, ale ładna dziewczyna. Tam stoi, muszę do niej zagadać. Hej, piękna.
Hejka, co tam?
Dobrze, a u ciebie?
U mnie też dobrze.
Oki i w ogóle mega ładnie dzisiaj wyglądasz.
Dziękuję, ty też.
Może byś mi podała tylko swój numer telefonu, to doka gdzieś razem wyskoczymy, jeśli oczywiście chcesz.
Jasna, a mój numer telefonu to pięćset pięćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć siedem zero.
Oki, pa piękna.
Po szkole.
Hej, siostra, dziękuję ci.
Co zwrócił na ciebie uwagę? Nie ma za co.
Poczekaj, dzwoni do mnie.
Weź na głośnik.
Siema piękna.
Hejka.
To co do parku dzisiaj, to o godzinie siedemnastej.
No spoczko.
To do zobaczenia, pa.
Do zobaczenia, papa. Dziękuję, on mi się Jock mega podoba. I to Jock on pierwszy do mnie. Jock zagadał, to najlepszy Jock dzień w moim życiu.
To super, idź już. Może się szykuj, bo jest szesnaście pięćdziesiąt.
No masz rację, pa, kocham cię, sis.
Ja ciebie też, pa miłej randki.
To nie jest randka, tylko dok spotkanie.
Te.
W parku, jak się spotkali.
Siemka.
Hej.
W ogóle to nie wiem, J, jak masz na imię i ile masz lat.
A no tak jeszcze się nie przedstawiłam. Jestem Nikola i mam czternaście lat.
Miło cię poznać, Nikola. Ja jestem Jacek i mam piętnaście lat.
Ciebie też miło poznać. Co ty tu do jasnej ciasnej robisz?
Przyszłam zobaczyć twojego crusha. Czy serio jest taki ładny, jak ty mówisz? I masz rację, ładny jest.
Yy, Grasza?
To nie tak jak myślisz.
Um.
Spadaj do domu, siostra.
Nie masz go poderwać, bo inaczej nie pójdę do domu. Muszę to zobaczyć.
Ech, okej.
Pocałowała go.
Przepraszam, musiałam to zrobić, żeby sobie do domu poszła.
Nie no, luzik, to tam muszę ci coś powiedzieć. Podobasz mi się.
Ty mi też zostaniemy parą?
Tak, dobra, ja doka muszę już lecieć do domu, doka pa maleńka.
Następnego dnia w szkole.
Hejka, maleńka.
Cześć.
Chciałabyś zostać moją dziewczyną, mała?
Nie mam chłopaka.
No ciekawe jakiego...
Nie twój interere, bo kociej od mordy dostaniesz.
Hej, kochanie, co to za frajer?
Niby tego frajera masz za chłopaka?
Może tak, może nie. Nie twój interes.
Dobra, to spierniczam stąd.
Przestraszyłam się go.
Niestety to był drok mój brat, który mi zabiera doka wszystkie dziewczyny.
Mnie ciebie nie zabierze?
Oki, kocham cię.
Ja ciebie też.
Koniec.